Co to ten Making Tax Digital jest? To nie jest nic innego, słuchajcie, tak jak widzicie, jak całe nasze życie przechodzi bardziej w sferę tą internetową, w sferę online, to Making Tax Digital to jest po prostu rozliczanie się nasze z Urzędem Skarbowym już nie za pomocą jakichkolwiek dokumentów i papierków, tylko będziemy się rozliczali w formie cyfrowej. Wielu z Was prawdopodobnie wystawia faktury tylko i wyłącznie internetowo, wielu z Was otrzymuje faktury tylko i wyłącznie internetowo, prawdopodobnie wielu z Was również zrezygnowało z wyciągów bankowych, które miałyby przychodzić do Was w formie fizycznej, papierowej, tylko też otrzymujecie to wszystko i macie dostęp internetowo. Więc widząc cały ten postęp internetowy, no urząd, można powiedzieć, chciał wyjść naprzeciw, niby tak chciał wyjść naprzeciw, ale chciał się po prostu i chce się dowiedzieć o nas troszeczkę więcej. Natomiast to nie tylko to jest istotne w tej całej zabawie. Kogo dotyczy MTD? Tak naprawdę MTD będzie dotyczyło niedługo nas wszystkich. Na dzień dzisiejszy osoby, które osiągnęły swoje dochody w wysokości 50 tysięcy funtów i tu mówimy o firmach, które zajmują się, nie wiem, to mogą być panie, które mają zakłady fryzjerskie, to mogą być zakłady samochodowe, to mogą być jakiekolwiek inne firmy, to te firmy z przychodem 50 tysięcy funtów będą musiały wejść w tą drogę rozliczenia MTD od kwietnia 2026. Natomiast te, które mają przychody w wysokości 30 tysięcy funtów, będą musiały wejść od roku kwiecień 27.
Z naszych danych wynika, że więcej niż 75% naszych oglądających nie jest naszym subskrybentem. Więc jeśli jesteś w tej grupie, bardzo Was zachęcam do tego, żeby subskrybować nasz kanał, kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco i oczywiście łapka w górę i komentarz mile widziany. Dziękuję bardzo.
Czy to będzie obniżone? Sądzę, że raczej tak. Raczej będzie tak, że niedługo będzie dotyczyło to wszystkich osób, które wchodzą na rynek jako przedsiębiorcy. Jaka jest zmiana? Zmiana jest taka, że w przypadku MTD rozliczać się musimy w roku co kwartał, czyli tak jak do tej pory wiele osób, które było samozatrudnione, rozliczały się z Urzędem Skarbowym raz w roku, to teraz będziemy musieli składać takie deklaracje raz na kwartał i potem będzie jeszcze jedna deklaracja taka sumująca, piąta, te wszystkie deklaracje razem wzięte. Więc tym samym Urząd Skarbowy chce o nas wiedzieć szybciej, częściej i dokładniej, jakie mamy dochody i jakie podatki powinniśmy płacić. Dobry news jest taki, że dla osób, które Z waszej konkurencji działały w sferze tej takiej pod stołem troszeczkę i czarnej, będzie bardzo trudno dla nich się z tego wszystkiego wywinąć. Tym samym te wszystkie firmy, które są to w tej sferze, mogą przestać istnieć, tym samym dla tych, którzy są i byli uczciwi, będzie więcej miejsca na rynku, więc to jest ten dobra wiadomość dla tych osób. Zalety. Musiałem wybrać jakieś zalety, więc tutaj zalet można powiedzieć takie, że ok, nie musimy mieć dokumentów papierowych, czyli nie będziemy musieli ich przetrzymywać papierowo, tylko w formie elektronicznej, co i tak już większość z nas ma. Dzięki tej ewidencji elektronicznej jest szansa na to, że wyłapanie błędów jest dużo większe i dużo, dużo, dużo szybciej będzie następowało niż w papierowej, więc tutaj tym samym urząd zawsze mówi, że dzięki temu będziemy popełniali mniej błędów. Tak? No też to jest taka forma powiedzenia, że tym samym będziemy mieli lepiej jako firmy. No i na bieżąco będziemy mieli informacje i sytuację finansową naszej firmy. Z mojego doświadczenia wynika tak na tyle i to, co jeśli chodzi o te bieżące informacje finansowe, wy jako właściciele firmy, czy urząd będzie chciał, czy nie, powinniście prowadzić swoje te rozliczenia finansowe i być na bieżąco, tak czy inaczej. Ponieważ nie wyobrażam sobie kontrolowania i rozwoju jakiejkolwiek firmy bez tego, że nie wiemy, jakie mamy wyniki finansowe i jak stoimy z finansami. To jest takie must have, żebyście działali u siebie w firmach, wiedząc, jakie są przychody, jakie są koszty, jakiego rodzaju są koszty, żeby z tym być na bieżąco. No ale to jest dla osób, które tego nie robiły, będą miały to pod trochę większą kontrolą.